Stanisław Tym nie żyje. Dzisiaj to się stało. Czy Stanisław Tym, polski aktor.
Kto nie żyje? O, Stasiu Tym, no wiem, wiem.
E, czy pani się znała z nim?
No znałam, ale tak pobieżnie, no ale e, <laughs> niesamowite teksty pisał i w ogóle był taką wyjątkową postacią. Bardzo charakterystyczną, inteligentny, dowcipny. No, zawsze żal, jak ktoś umiera. Ko- ktoś, kogo znamy. A tyle ludzi umiera codziennie nieznanych nam.
Mm.
I tych mi, nam nie żal? Jak to jest?
To masz, masz rację, no. Mhm.
A ty znałeś go też?
Nie, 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 nie miałem takiej okazji.
No, cóż można powiedzieć, no, wielka strata dla polskiego filmu, kultury, sztuki. Ja nie ukrywam, że jak zacząłem studia w szkole Jana i Haliny Machulskich, to, to pan Stanisław już, już wtedy był dla mnie wzorem i, i myślę, że niezapomniane kreacje, które możemy dzisiaj oglądać w telewizji, to taka pamiątka po nim. No cóż, cóż ja mogę powiedzieć, świeć Panie nad jego duszą i odchodzą ludzie i taka jest kolej rzeczy.